Ach, te platformówki dwa i pół D. Nikt o nie nie walczy, a one wciąż się pojawiają. Bo czy nie wolimy ręcznie malowane lub rozpikselowane zręcznościówki dwa D, klasykę gatunku? Nie wymagają potężnych sprzętów do generowania grafiki trzy D, są płynne i cieszą oczy. A te nieszczęsne hybrydy? Owszem, bywają wyjątki, gdzie gry takie są dopieszczone, jak chociażby Fist, Nowy Książę Persji czy Bloodstained, ale łatwo zauważyć w branży można, że graczom najbardziej przypasowały płaskie platformery. Szczególnie, że zrobić dobrą grę w prawie pełnym trójwymiarze, by ta nie była drewniana, jest ciężko. Czy dzisiejszemu gościowi specjalnemu udało się przełamać barierę przeciętności? I tak, i nie. W każdym razie będę miał dzisiaj trudnego klienta do oceny. Zapraszam. Venture to the Vile, bo o tej grze dzisiaj mowa, zaczyna się bardzo obiecująco, przynajmniej pod kątem fabularnym, bo oto na samym początku poznajemy naszego głównego bohatera, małego jelonka. To znaczy chyba, bo nakładane maski na humanoidalne ciała w grze tej to wielka tajemnica. Być może służą one do ochrony przed skażonym powietrzem, bo nasz chłopiec urodził się w świecie, w którym zanieczyszczenia spowodowane czynnikiem ludzkim doprowadziły świat do skażenia fauny i flory, powodując stopniowo rozszerzające się plugastwo. Sami jako gracze zobaczyć możemy, jak z wiekiem dorastania bohatera świat zmienia się ku gorszemu. Kiedy więc opowieścią dochodzimy do roku, w którym rozgrywa się akcja gry, zaraza jest już silnie zakorzeniona praktycznie wszędzie. Fabularnie gra zapowiada się więc świetnie, również pod kątem ekspozycji świata przedstawionego. Post-apo w miasteczku wzorowanym na europejski styl i jego okolice. Szkoda tylko, że historia po dobrym prologu zbacza na dalszy plan, a bohater staje się zwykłym chłopcem na posyłki. Bo wracając do opowieści, zostajemy uszkodzeni przez jednego splugawionego potwora, w wyniku czego stajemy się mutantem z zmiennokształtnym ciałem. Szybko interesuje się nami pewien doktorek, który nieco sobie na nas poeksperymentuje. Więcej opowieści nie mam zamiaru zdradzać, choć tak jak wspomniałem, mocno się ona psuje i dopiero zakończenie daje jakiś obraz fajnie napisanej opowieści. Szkoda, że zabrakło jej w trakcie około ośmiogodzinnej eksploracji. Venture jest metroidvanią, ale dosyć nietypową. Dlaczego? Nie ma tutaj szczegółowej mapy świata, a jedynie mała graficzna, która pokazuje, na jakie biomy dzieli się świat. Dlaczego tak jest? Twórcy zaimplementowali tutaj przestrzenną eksplorację. Działa to tak, że w niektórych miejscach nasz bohater może przejść do góry lub na dół, zmieniając płaszczyznę. Podobny zabieg zastosowano na przykład w kultowym Herkulesie. Przez takie wariacje z eksploracją ciężko jest stworzyć mapę a la metroidvania. Niestety, przez brak tak ważnego narzędzia ciężko będzie nam w grze zrobić sto procent.
Często błądząc po całej mapie w poszukiwaniu tej jednej brakującej znajdźki. Zmiana płaszczyzny może też spowodować lekką dezorientację gracza. Gdyby Venture było klasyczną grą dwa i pół D, moim zdaniem wyszłoby jej to na dobre. No ale oczywiście najlepiej, jakby była typowo dwa D. Czuć tutaj także wspomniane drewno podczas sterowania jelonkiem, co przy nieco kiepskiej optymalizacji na słabszych sprzętach będzie psuło ogólne wrażenie poprzez mniejszy klatkaż i nieco powolne ruchy sterowanej postaci. Ogólnie nie jest źle, ale motoryka oraz płynność sterowania jest tutaj nieco zaburzona. Nasza mutacja w grze tej jest motorem napędowym gatunku metroidvania, a więc nowe moce takie jak ślizg w powietrzu, podwójny skok czy niszczenie ścian będą nowym mutagenem pozyskanym z pokonanych bossów. Tych w grze jest kilka i muszę przyznać, że potyczki z nimi są całkiem pomysłowe. Ale co bystrzejsze i doświadczone oko zauważy dość niski budżet animacji napotkanych szefów. Dużo lepiej wykonani są zwykli przeciwnicy, którzy być może nie mogą pochwalić się bogatym wachlarzem ruchów, jednak ich kreacja jest ciekawa, a animacja poprawna. Poza nowymi mocami, za pozyskaną w grze walutę ulepszyć możemy nasze ataki dzięki drzewku umiejętności. Te dzieli się tutaj na odpowiednie zmutowane kończyny, które pozyskały nadprzyrodzone moce. Aby nieco wydłużyć obcowanie z Venture to the Vile, twórcy pokusili się o dodanie misji pobocznych. Będą to jednak tak klasyczne zadania jak wypełnianie bestiariusza, ukończenie areny z hordą przeciwników czy zbieranie znajdziek. Są również zlecenia na bandziorów i kiedy myślisz, że zadania te opierać się będą na pokonaniu minibossów, gra serwuje ci przy nich drobne wyzwania logiczne. Dziwne, acz zaskakujące podejście. Produkcja posiada język polski, jednak jego wykonanie pozostawia wiele do życzenia. Problemem są przede wszystkim źle przetłumaczone niektóre zdania, które niekiedy brzmią jak przemielone trzy razy przez translator bez odpowiedniej korekty stylistycznej. Niestety zdarzają się także całkowicie nieprzetłumaczone kwestie, chociażby tytuły zadań. Są jednak i dobre strony omawianego dzisiaj bohatera. Venture to the Vile pomimo powyższych mankamentów jest grą całkiem wciągającą. Myślę jednak, że czerpać z niego przyjemność będą przede wszystkim fani gatunku. Biomy zaskakują różnorodnością, klimat jest nie do podrobienia, a niektóre sekwencje platformowe całkiem wymagające. Do tego naprawdę ładna oprawa graficzna. Szkoda, że gra ma kiepską optymalizację, bo chrupanie kamery przy mniejszej niż sześćdziesiąt liczbie klatek bywa tutaj odczuwalne. I jak tu ocenić tak nierówny produkt? Widać w nim zaangażowanie autorów, ale ciężko pominąć wady rzucające się mocno w oczy. Szczególnie kiedy autorzy za grę życzą sobie ponad sto złotych. Warto więc chyba jednak poczekać na przecenę, chyba że jesteś fanem platformówek i metroidvanii, a wszystkie inne ciekawe tytuły masz już ograne. Venture to the Vile wypełni więc twoją pustkę, ale absolutnie nie zmieni ci poglądu na ten gatunek. To po prostu klasyczny przedstawiciel bogatego już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku podgatunku.
Dlatego szału ni ma, choć gdybym miał oceniać grę w systemie procentowym, dałbym oryginalnie sześćdziesiąt dziewięć, bo mimo psioczenia w recenzji grę ukończyłem z przyjemnością, bez zbędnych poirytowań, nie licząc ostatniego bossa. Dziękuję za obejrzenie tego materiału do końca. Gorąco zachęcam, byście zostali z nami i w przyszłości słuchali kolejnych indyczych opowieści.